Dziki. Stado dzików. Widzicie je? Nie wiem, czy je widzicie. Ja pierdykam, ja tędy przejeżdżałem. Jest. Widać ich. Są dwa duże dziki i pięć albo sześć małych. I to jedne duże bydle się patrzyło na mnie. Przejechać jeszcze raz? Może mnie pogoni. Czy nie jechać? Ej, a jak mnie dogoni? Ale on ma małe nogi, nie? A ja mam większe koła. Zobacz tego. Zobacz. O kurwa, jaki odyniec, ty. Ale to jest... Ale zobacz, dwa wyszły, widzisz? Mówiłem? O kurwa, zobacz, co się dzieje. A tam w krzakach są małe. Ale jazda. Chłop zaprawia, ale jazz, o, ale w koło jest wesoło. Małpa w zoo, człowiek... Jak to ta piosenka była? Ale to nie jest dzika. Dobra, kurwa, wiem, znam. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w centrum miasta dzika? Tam widać małe, widzicie małe w krzakach? Ten na drzewo spierdala. No, o kurwa, sorry. To są dziki, kurwa. W mieście Łodzi. A dziki w mieście Łodzi wyglądają tak. No i co, kurwa? Masz to u siebie? No masz?